Maryla Rodowicz doczekała się trójki dzieci. Żadne z nich nie poszło w jej ślady. Maryla Rodowicz doczekała się aż trójki dzieci z dwoma różnymi partnerami. Co ciekawe, żadne z nich nie zdecydowało się na to, by pójść w ślady słynnej mamy. Czym dziś zajmują się pociechy legendarnej piosenkarki? Maryla Rodowicz doczekała się trójki dzieci. Maryla Rodowicz od kilku dekad jest jedną z najpopularniejszych i najbardziej zapracowanych gwiazd polskiej estrady. Dzięki swojej imponującej karierze wokalistka doczekała się statusu prawdziwej ikony sceny muzycznej, jednak w życiu prywatnym nie zawsze wszystko układało się po jej myśli. 80-letnia piosenkarka wielokrotnie wspominała o tym, że z powodu nieustających tras koncertowych w domu bywała tylko gościem i nie miała czasu, by zajmować się rodziną. Dzieci Maryli Rodowicz nie poszły w ślady mamy. Maryla Rodowicz ma za sobą kilka związków, które nie przetrwały próby czasu. Siedmioletni związek Maryli Rodowicz z Krzysztofem Jasińskim zaowocował pojawieniem się na świecie dwójki pociech. 1979 roku na świat przyszedł ich syn Jan, a 3 lata później córka Katarzyna. Gwiazda doczekała się również syna z kolejnym partnerem, Andrzejem Dużyńskim. Co ciekawe, żadne z dzieci nie poszło w ślady słynnej mamy. Okazuje się, że cała trójka unika mediów, a sama Maryla tylko okazjonalnie opowiada o nich w wywiadach. Najstarszy z rodzeństwa, Jan Jasiński, studiował filozofię, a swego czasu prowadził własny lokal gastronomiczny, potem jednak zmienił branżę i zajął się inwestowaniem w budowę domków na Mazurach. Jego młodsza siostra, Katarzyna Jasińska, założyła własne gospodarstwo agroturystyczne i na co dzień zajmuje się szkoleniami, jest także behawiorystką koni. Nie jest dziś tajemnicą, że jej relacja z Marylą Rodowicz nigdy nie należała do najłatwiejszych. Jędrzej Dużyński, najmłodszy z całej trójki, próbował swoich sił w grze na perkusji, jednak z czasem odnalazł w sobie pasję do fotografii. Maryla Rodowicz marzy o tym, by zostać babcią. Maryla Rodowicz w jednym z wywiadów przyznała, że marzy o tym, by zostać babcią. Niestety jak do tej pory żadna z jej pociech nie zdecydowała się na powiększenie rodziny. Nie jestem babcią, a bardzo bym chciała i boleję, że żadne z moich dzieci nie chce mieć dzieci. Namawiam córkę, ale jest ciężko, zdradziła w rozmowie z dziennikarką Anną Lewandowską.